Świecka święta aktywistów klimatycznych Greta Thunberg wzywa do obalenia całego systemu kapitalistycznego, oskarżając go o kolonializm, imperializm, ucisk, ludobójstwo, rasizm i represję. Dziewczynka ogłosiła to w londyńskiej Royal Festive Hall, gdzie odbyła się krucjata dziecięca z okazji wydania jej książki. Najwyraźniej po walce o klimat przyszła pora na walkę o prawdziwy komunizm. Możliwym jest również, że właśnie obserwujemy połączenie obydwu tych ruchów, a rolę proletariatu w tym wypadku obejmie Matka Ziemia. Trzeba przyznać, że miotający się marksiści sami sobie podnoszą poprzeczkę. Z robotników przeszli oni na kobiety, potem osoby homoseksualne, aż wreszcie objęli swoim protektoratem całą planetę. Patrząc na współczesną historię, łatwo chyba przewidzieć, jaki będzie finał tej historii. Oczywiście może się też stać inaczej i zapraszam Was do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy.